Witajcie, z tej strony ja, Olek. Dzisiaj z gry For Honor, odcinek drugi. <clears throat> Będziemy grali. Więc to, zostawcie, zostawcie lajka, suba, komentarz. Nie no, widzicie dobrze. Znaczy nawet widzicie. <clears throat> Powinniście wszystko widzieć już. Istnieje wiele legionów. Coś tam dalej było. W asteroid groził i dowódca są przybywali armię. Przybywało. Holden Cross wysłał mnie. Czarownicy, gdzie nasze posiłki? Pyta jak coś innego. Czarownicy. No i coś tam tam. Nagrywa się w ogóle nagrywa. No co, ale nie zauważyłam, co napisał. To jakiś żart? Otworzyć bramę. I lecimy. Wersja z czarnym. To jest chyba moja nazwa. Ogółem. Wiecie, czekajcie. O, sekunda. Dobra, już gram. Lecimy. No. Nie mamy chyba posiłków, widzowie. Nikt nam nie pomoże. Jesteśmy zdani na siebie. Na razie dajemy radę, ale później może się zacząć kłopot. Nie zdobędę naszego fortu. Czekajcie, bo tam coś jest. No. <clears throat> Ja pierdolę, dobra, biorę to. To jest już. Nie uciekajcie, tchórze. Dobra, trzy strefy do przejęcia. Lecę na środkową albo na pierwszą. O kurde. Ty, to się nie przewracało? A to, to mój, to mój, okej. <laughs> Dobrze, pomogę ci jeszcze. O kurde. Ty, ale co?
Kurde. Dobrze, eliminacja, widzowie. Dobrze, te, tutaj. Um, no. Pomo- pomógłbyś, chłopczyku? Czy będziesz tak stał? Kurde, ciężko, widzowie, z nim. No przecież ja nie wytrzymam jeszcze. I ostatni hit. Teraz y wziąłem. Uuu. Ale takie bardziej słabe, widzowie, to jest. Lecimy z tym. Ten powinien być prosty. No, zostawisz mnie? Pikiniesz jakiś walony? Dobra. Teraz już to przejmuję. Dobra, to się zaraz kula. Ale tu ze mną tak chodzi. Lecimy, widzowie. No. Krzyż. O, krzyż. Krzyż. Dobra, nice. I love. <laughs> To dodaje życia, widzowie. Więc to robię. Ojcie, ajcie, widzowie. Fajna gierka. Kolejna strefa. I ostatnia. A ja nie przyjąłem jej. No dobra, przyjąłem.
Sorry, jak będzie słuchać mojego psa w tle. O, to ty! Ej! Ja nie mam nic dla ciebie do pomocy. Dobra. Ja lecę, ja lecę dalej. Przejedź ostatnią strefę. Ej. Jak leci to Mateo. Aj, uwinął się sam. Na szczęście mój się uwinął, ale tamten się nie uwinął. W sensie uwinął się, no Jezu, co ja mówię. Um. Co? No. O kurde. Ajdź! To jest ta typiara walona na łeb. Ale dobra, radzę sobie. Widzicie? Spor. Sporda. <laughs> No tak to jest, serio. S, P, O, R, N, A. Czy to spora? Nie no, sporna. No tak, ja to przeczytałem, no widzowie. Ja tak to czytam, no. Lecę! No to, a to jakiś, jakiś strefowy atak jest, ale jaki to ja nie, nie wiem. Atakujcie! Przebijamy się! Nikt nam nie stanie na drodze. Nie uciekajcie, tchórze! Walczyć do końca! Lecimy! Dawajcie! Lecimy! Nie będzie żył. Musi być w moim zasięgu jeden chłop, żeby bił mocniej. Dobrze! Hmm. Widzowie, zastanawiam się trochę. Przestańcie. Uciekajcie? Chyba coś takiego powiedziała. Przestańcie, uciekajcie. Ja się tym zajmę. A, że do nich, jakby do swoich sojuszników chyba chciała to powiedzieć. Jaka... Ja... Stój! Co jest z nią, widzowie? Że kurde, robię jakieś wygibasy na pół świata.
Już jej nie lubię, widzę. Co ja robię jakieś wygibasy? Tu. Nie ma. Nie ma. Ty piaro. Najgorsze, że ten słaby atak naprawdę jest taki słaby. Ja zaraz zginę, ale nie mogę zginąć. Ja się mogę, ale nie chcę. Pyk. No co ona jakieś wygibasy robi, kur... Ać. Pomocy! I skąd ja mam wiedzieć, jak ona bije? Oka. Zemsta! Ale chujowa to zemsta. O, dobra, nie jest chujowa. Swoje słowa cofam. Daję jakąś tarczę i otłuchy. <laughs> No ale jakąś tarczę dodaję. Koło życia. Okej, co? Dobra. Coś tam dostałem od kolegi, ale nieważne. Czekajcie. O, ale dostał. Uporaliśmy się z tym.
Not bad, Blackstone. Not bad at all. Pretty sure I could have done it by myself, but.
To ja byłem jego wsparciem? Chyba tak. Hmm. Ciekawy jestem. Widzowie, a znacie taki trik, że zobaczcie, tak, tak robicie, tak i tak. Powinniście znać, nie? Wiecie, ile jest? Jest jedenaście. Dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, na razie.